W imieniu Klubu Sportowego Olimpia chciałbym Wam życzyć dobrych wyników, walki fair play i obyśmy z tego turnieju byli wszyscy zadowoleni. Chciałbym zaznaczyć, że prócz Klubu Sportowego Olimpia turniej ten organizujemy wspólnie z Miejską Komisją do, roz-, do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i też proszę o zabranie głosu pana burmistrza Markiewicza.
Chłopcy, spokojnie. Już pan prezes Klubu Sportowego Olimpia zaznaczył wam, że należy grać z zasadami fair play. Ja wam życzę, aby te talenty, które na tym turnieju zostały, zostaną wyłowione, jak najszybciej przeszły do może pierwszej drużyny, panie prezesie. Pamiętajcie o tym, aby uważać tutaj, jak będziecie grali, na wszystkie wystające dookoła przedmioty, nie popychać się, nie kopać. Pamiętajcie, że to jest piłka nożna i życzę wam strzelenia bardzo wielu bramek. No trochę przeżywam, bo dużo znajomych tutaj twarzy widzę i myślę, że to wszystko, co się tutaj odbędzie, będzie szczęśliwym zakończeniem sezonu piłkarskiego. Przypomnę, że jest to piąty turniej mikołajkowy, czyli pięć razy żeśmy się tutaj spotykali. Oby, panie prezesie, życzę więcej takich turniejów można było organizować w Kamiennej Górze za pieniądze, które są właśnie na ten cel przeznaczone. Może jeszcze pan prezes Krzyżkowski coś powie.
Dzień dobry. Chłopcy, chłopcy, życzę wam wszystkiego dobrego i żebyście yy, fair play grali i życzę wam yy, połamania nóg, jak to się mówi. Na razie.
Uwaga chłopcy, trochę słów regulaminu. Gramy dwa razy po pięć minut w czterech grupach. Teraz uważajcie, czytam grupy. Grupa pierwsza. F C Mossad, F C Legnicka i Dream Team jeden. Grupa druga. Czerwone Diabły, Dream Team dwa, M K S Karkonosze.
Grupa trzecia. Bystry Kraszów, Real Madryt, Czerwone Wilki dwa. Grupa trzecia, czwarta. F C Maślanka, Czarne Pantery i Podwórkowcy. Głównym celem tego turnieju jest wyłonienie uzdolnionej młodzieży do gry w piłkę nożną w klubie sportowym K K S Olimpia Kamienna Góra i popularyzacja sportu i zdrowego wychowania wśród dzieci.
I tak dobiegł piąty turniej mikołajkowy do końca. Podaję wyniki. Czwarte miejsce zdobyła drużyna Realu Madryt. Kapitana drużyny poproszę o odebranie dyplomu. Pana burmistrza o wręczenie.
Gratuluję. Myślę, że w następnym turnieju będziecie wyżej, prawda?
Trzecie miejsce zajęła drużyna Podwórkowców. Trzecie miejsce. Chłopcy, burmistrzu, trzecie miejsce. Całą drużynę proszę o wystąpienie. Całą drużynę trzeciego miejsca wystąpienie.
No, chłopaki. Czy się dobrze uczyli?
Gratuluję i życzę, żebyście następnym razem zajęli pierwsze. Okej, chłopcy?
Już masz wie, wie, więcej więcej.
Gratuluję. Gratuluję. Proszę bardzo, stańcie sobie. Drugie miejsce zajęła drużyna Mosal.
Brawo. Gratuluję. No, finał był zażarty.
Całą drużynę proszę o wystąpienie.
Tak.
Łakar. Myśleliśmy, że piłki.
Proszę. Gratuluję. Jednym karnym żeście przegrali.
Gratuluję.
Nie przez ciebie, ty bardzo dobrze bronisz.
Gratuluję. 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 Gratuluję.
Prezesa.
Gratuluję.
Dres mam.
Dziękuję wam, chłopcy, brawo. Pierwsze miejsce zajęła drużyna Dream Team. Całą drużynę, tak.
Siedem czy sześć?
Proszę bardzo, gratuluję. Proszę bardzo, gratuluję. Dobra, trzymaj. Dobra, zostań. Najlepszy strzelec, puchar, puchar. Najlepszym strzelcem turnieju został Adam Stachniuk.
Chłopy zagrałeś. Do pierwszej drużyny.
Proszę bardzo, gratuluję. Plany na przyszły rok, tak jak corocznie, cyklicznie. Jest to już piąty turniej mikołajkowy i zamierzamy to popularyzować i podtrzymywać corocznie.